Czy słyszeliście na temat O S W A, czyli Online Scotch Whisky Awards? Jeśli nie, to już jest najlepsza pora. Cześć! Witajcie moi drodzy, to ja, Władysław Porębski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiejsze wideo to kilka słów na temat O S W A, czyli Online Scotch Whisky Awards. Jeżeli ktoś z Was słyszał o tej inicjatywie, jeżeli ktoś zna tą inicjatywę, to nie musi oglądać tego wideo, natomiast będzie mi miło, jeżeli jednakowoż pozostanie ze mną do końca. Dla tych, którzy nie znają tematu, myślę, że może to być dla Was ciekawe, gdyż Wy, wszyscy, moi drodzy widzowie, możecie być zaangażowani w ten konkurs, ale o tym na końcu wideo. O S W A, Online Scotch Whisky Awards, czyli kolejny konkurs przyznawania nagród w świecie whisky. Z tą ogromną różnicą, że tym razem jest to konkurs niezależny, jest to konkurs niesponsorowany przez żadne firmy, jest to konkurs, który został stworzony pięć lat temu przez dwóch szkockich dżentelmenów, których być może znacie. Jednego podejrzewam większość z Was kojarzyć będzie. Mam na myśli Roya z kanału Aquavite, który prowadzi swoje czwartkowe V P U B na YouTubach, jak również Ralphiego Michelsa, no i tej postaci chyba przedstawiać nie muszę. Większość z nas, miłośników whisky, kojarzy Ralphiego z YouTube'a. Pierwszy vloger w świecie whisky, jeżeli chodzi o Szkocję, który zaczął promować whisky, który zaczął o whisky opowiadać na YouTubie, zaczął prowadzić degustację. W sensie na YouTubie. I tych dwóch dżentelmenów postanowiło z własnych portfeli sfinansować takową inicjatywę. W tym roku mamy piątą edycję tegoż konkursu. Bardzo fajna inicjatywa. Okazuje się, że w tym roku również ja zostałem wciągnięty trochę w tą inicjatywę, gdyż jestem jednym ze ponad stu kontrybutorów, osób, które zostały wybrane przez społeczność whisky. No i ja ze swojej strony muszę podziękować Wam, moi drodzy widzowie, bo to dzięki Wam, dzięki tym osobom, które w temacie siedzą i śledzą Ralphiego, śledzą Roya i brały udział w tym głosowaniu, które było po jednym z V P U B-ów, to dzięki Wam znalazłem się w tym gronie ponad stu osób, ze świata whisky. Mówimy tutaj o vlogerach, blogerach, pisarzach. I powiem Wam szczerze, jak sobie scrolluję tą listę osób, które zostały wybrane, no to ja jestem naprawdę taki malutki przy wielu, wielu z nich, gdyż są to naprawdę mocni gracze w świecie whisky. Są to ludzie ze Stanów, z Kanady, no z całego świata tak naprawdę, gdyż konkurs O S W A polega na tym, że uczestniczyć w tym konkursie mogą praktycznie wszyscy. Mówię tutaj o ogólne głosowanie, a jeżeli chodzi o kontrybucję, czyli jeżeli chodzi o, o ten udział jako kontrybutor, no to tutaj dzięki głosowaniu społeczności wybra-, zostało wybranych ponad sto osób. W ubiegłych latach było to po dwadzieścia każdego roku. W tym roku Roy i Ralphie zadecydowali, że będzie to większa grupa. Więc dziękuję Wam za to, że głosowaliście na mnie. Więc ja jako kontrybutor miałem możliwość tej pierwotnej selekcji. Tych butelek było naprawdę sporo. Mamy ogólnie dziewięć kategorii w tym konkursie, więc spośród wielu, wielu butelek i spośród wielu, wielu destylarni kontrybutorzy mieli zadanie wybrać i określić sześć butelek, sześć destylarni, które będą brały udział w poszczególnych kategoriach i na które to Wy teraz możecie głosować. Pokażę Wam teraz, jak to pokrótce wygląda. Wystarczy w Google'ach wpisać online, Online Scotch Whisky Awards. No i mamy tutaj stronę dotyczącą tegoż właśnie konkursu. Pełnoletni jesteśmy. Legal drinking age? Yes, indeed. Moi drodzy, tak wygląda główna strona Online Scotch Whisky Awards. Jeżeli chcecie zobaczyć, kto był zaangażowany jako kontrybutor, macie tu u góry zakładkę Contributors i tutaj są praktycznie wszyscy ci, którzy zostali wybrani przez społeczność whisky, przez miłośników whisky, przez swoich wielkich fanów. Nie będę tego scrollował do końca. Gdzieś tam jestem również i ja, co jest akurat tutaj w tym wypadku mało istotne. To, co jest istotne, moi drodzy widzowie. dwa tysiące pięć Public Poll, prawa górna strona. Klikacie I zezwalacie na używanie plików cookie. Przynajmniej ja zezwalam. Pozwól. Niech ma, niech się cieszy. I tutaj, moi drodzy, jest formularz ogólnie, natomiast no ja już tutaj głosowałem, ja już wybrałem swoje butelki yy, i destylarnię, więc nie będę odpalał. Natomiast klikając tutaj w Public Poll, wchodzicie na formularz, macie dwanaście pytań, czyli musicie przebrnąć przez kilka takich wstępnych pytań odnośnie tego, ile butelek kupujecie w ciągu roku, ile whisky, ile butelek opróżniliście w ciągu roku, ile whisky pijecie ogólnie. Takie tam kilka podstawowych, ciekawych pytań. No i później przechodzicie do głosowania w każdej kategorii. Jak mówiłem, kategorii jest dziewięć. Najlepsza destylarnia roku, najlepsza budżetowa whisky, coś w tym stylu. Teraz nie będę tutaj z głowy akurat próbował wymyśleć. Natomiast jak już wejdziecie, to będziecie widzieć każdą kategorię. W każdej kategorii, moi drodzy widzowie, macie tak naprawdę po sześć butelek i głosujecie na jedną konkretną z każdej kategorii. Kończąc formularz, zatwierdzacie i tyle. Głosowanie się odbyło. Rzeczą najlepszą w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę każdy, ale to każdy może brać udział w tym głosowaniu. Tutaj nie ma żadnych limitów. Tutaj, moi drodzy, nie ma tak naprawdę ograniczeń. Jest ograniczenie wiekowe, co jest rzeczą oczywistą, tak? Natomiast nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Każdy, kto kocha whisky, każdy, kto lubi whisky, każdy, kto się tym interesuje, może wejść i oddać swój głos. I to jest ta różnica pomiędzy właśnie O S W A, czyli Online Scotch Whisky Awards, a takimi głosowaniami, gdzie mamy stricte wybrane komisje, gdzie mamy stricte wybrane grona osób, które siedzą, rozpatrują, degustują, zajmuje im to dni czasami. I takie osoby wybierają na przykład najlepszą whisky w różnych kategoriach. Ta inicjatywa moim zdaniem jest bardzo fajna, gdyż każdy ma możliwość, każdy ma prawo skorzystania, wejścia i zagłosowania. W kwestii przypomnienia, to głosowanie jest otwarte jeszcze przez jakiś czas. Inauguracyjne ogłoszenie wyników będzie miało miejsce pierwszego listopada. Więc jeżeli ktoś ma ochotę zagłosować, oczywiście zostawiam link w opisie pod filmem.
Zostawiam link do tego przedsięwzięcia. Zachęcam do skorzystania, zachęcam do dania swojego głosu. W ten sposób, moi drodzy widzowie, przyczyniacie się do tego, aby właściwa nagroda trafiła we właściwe ręce, czyli nie destylarni, którą ktoś będzie lubił, czy ktoś będzie na nią głosował, tylko destylarni, którą my lubimy, na którą my chcemy głosować, na whisky z destylarni, którą my chcemy widzieć jako tą, która zostanie wybrana. Mamy taką możliwość poprzez takowe głosowanie. Wystarczy tego wszystkiego, jeżeli chodzi o głosowanie. Zachęcam do skorzystania. To takie krótkie wideo, moi drodzy widzowie, które no, zachęca przede wszystkim do tego, aby brać udział w tym przedsięwzięciu, gdyż ono zostało stworzone dla nas wszystkich. Jeżeli znacie tą inicjatywę, jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na temat O S W A z ubiegłych lat, napiszcie mi w komentarzach pod filmem. Napiszcie mi również, jeżeli już oddacie swój głos. Jestem ciekaw, ile osób, ilu z Was, moi drodzy widzowie, zagłosuje. Moim zdaniem warto spróbować. Przede wszystkim to jest fajna zabawa, tak? To nie jest przymus, nikt nikogo do niczego nie zmusza. Fajna zabawa, fajne przedsięwzięcie i wszyscy chcemy brać w tym udział. Moi drodzy, to wszystko ode mnie, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i widzimy się niebawem.